Po co chodzić z kotem do weterynarza, jeśli kot jest zdrowy, bawi się, je i właściwie nie ma żadnych objawów choroby? Otóż odpowiadam, po to, żeby sprawdzić, czy na pewno kot właśnie nie ma jakiegoś problemu, którego nam nie pokazuje, tylko go maskuje. Koty to są takie zwierzęta, które w naturze są również ofiarami, dlatego do ostatniego momentu będą udawały, że są zdrowe, będą chowały jakieś potencjalne problemy, żeby po prostu się nie narażać. I nawet jeśli kot żyje tylko i wyłącznie w domu, to również ten mechanizm jest aktywny. Dlatego, żeby sprawdzić, czy kot jest zdrowy, raz na rok zabieramy go na taki ogólny przegląd do weterynarza, robimy badanie krwi, moczu, USG jamy brzusznej i badanie kliniczne, w trakcie którego weterynarz sprawdzi oczy, uszy, zęby kota, powinien też omacać kręgosłup. A jeśli mamy kota starszego, starego, geriatrycznego, geriatryczny to jest kot 15+, to musimy chodzić na te badania częściej, co pół roku, czasami co 3 miesiące, albo nawet częściej, jeśli lekarz weterynarii zaleci inaczej. A jeśli twój kot bardzo stresuje się wizytą weterynarza, to możesz mu podać lek uspokajający na 1,5 godziny przed wizytą właśnie w gabinecie. Nazywa to się gabapentyna, kupisz u weterynarza.